Rolą każdego sprzedawcy, producenta i importera jest dbanie o bezpieczne użytkowanie produktów w rękach przyszłych użytkowników. Obojętnie, czy produkujesz łodzie, misie pluszowe, okna, maseczki czy tostery, każdy produkt podlegający pod dyrektywy lub rozporządzenia Parlamentu Europejskiego musi być oznaczony znakiem C E, mieć wystawioną deklarację zgodności W E U E lub właściwości użytkowych, popartą odpowiednimi badaniami oraz dokumentacją techniczną. Każdy producent i importer niewykazujący zgodności produktów jest narażony na odpowiedzialność finansową i karną, a także wstrzymanie produkcji i wycofanie produktów z rynku. Dlatego w handlu i produkcji wymagana jest świadomość obowiązujących przepisów w ramach oznaczenia C E, wiedza, jak należy przeprowadzić procedurę wdrożenia oznaczenia C E, umiejętność samodzielnego sprawdzenia dokumentów, umiejętność poprawnego znakowania produktu. Aby nabyć te umiejętności, należy wziąć udział w naszym webinarium, szkoleniu otwartym lub przeprowadzić kompleksowe wdrożenie oznaczenia C E realizowane przez naszą firmę. Korzystając z naszych webinariów lub szkoleń z zakresu oznaczenia C E, oszczędzisz niepotrzebnych kosztów, potwierdzisz zgodność sprzedawanych wyrobów, otworzysz możliwość legalnej sprzedaży na całym europejskim obszarze gospodarczym, unikniesz blokady towaru na granicy, potwierdzisz jakość swoich towarów w oczach klientów, a także oszczędzisz czas i nerwy. Zainteresowany? Dowiedz się więcej na stronie w w w kropka c e myślnik polska kropka p l.